Do warsztatu Lalilu przyleciał motyl. Wow, przyniosła urocze dziecko. Narysuj nowe oczy. Dodaj eyeliner i rzęsy. Poprawmy te brwi. Czary mary, sznurowadło rozdzieliło się na nitki. Przytnij końce. Zrób koc z niebieskiego i żółtego filcu. Boki okryte są koronkową tasiemką. Bawiła się brokatem. Wow, teraz jej bielizna błyszczy. Dziecku jest ciepło i wygodnie w tych powijakach. Kochanie, już czas spać. Dlaczego jesteś marudna? Ale zaczęła płakać jeszcze bardziej. O-o, czekaj na mnie tutaj, wymyślę coś. Babcia odsunęła się na bok i nad Mirabel zaczęły latać motyle. Piękne skrzydła, niech zobaczę. Dziecko wyszło z powijaków i poszło za swoim nowym przyjacielem. Króliczek też chce się ogrzać. Wszedł do koca.
Oj, dawaj.
Babcię czeka niespodzianka. Gdzie ona poszła? Babciu, ja i motyl jesteśmy teraz przyjaciółmi. Odetnij kawałek folii. Ciach, ciach. Ściśnij. Uformuj w ciało kapibary. Ugnieć modelinę. Pstryk. Oto ładny płaski kawałek. Owiń nim ramę. Nadaj im trochę tekstury. Wow! Magiczna para upiekła figurkę. Namaluj futro. Jest słodka. Ulubiony zwierzak Mirabel wygląda poważnie i rozważnie. Mirabel jeździ na kapibarze jak na kucyku. Uwielbiają wspólną zabawę. Kiedy nie ma Mirabel, kapibara tęskni za nią i woła, żeby się bawić. Puszyste kulki! Łap! Taka przyjaźń jest na wieki. Mirabel trochę dorosła. Zrób fryzurę z brązowych sznurków. I udekoruj kokardą. Pstryk! Biała sukienka jest gotowa. Dołącz ozdobny kołnierzyk. Cóż za ładny strój dla małej dziewczynki. Złoty pasek, buty. Stylizacja jest gotowa. Ostatnim detalem są okulary z zieloną oprawką.
O, co za słodki sen! Tygrys ściągnął koc. Tak jest znacznie lepiej. Dzięki, dobry chłopak. Poranna piosenka zawsze mnie rozwesela. O, moi fani są tutaj. Dobrze, wystąpię dla was. Kochanie, masz przed sobą świetlaną przyszłość. Może kiedyś zostanę piosenkarką? Jeszcze nie wiem. Zrób świeczkę z kleju na gorąco. Przeciągnij drut. Nadaj jej kolor wosku. Udekoruj świecę złotymi wzorami. Na końcu knota iskrzy się cekinowy płomień. Hipnotyzujące, co? Kochanie, nadszedł czas, abyś poznała historię magicznej świecy. Rodzina Madrigal ma magiczne moce. Wow! Każdy członek rodziny przechodzi rytuał inicjacji i uzyskuje magiczne moce. Ja też tak mogę? Tak, kochanie. Światło świecy wskaże ci drogę. Zobaczysz swoje przeznaczenie. Ugnieć kawałek piankoliny. Ukształtuj z niej motyla. Pstryk, wytnij skrzydła z holograficznego plastiku. Na bokach mieni się złoty pył. Mała Mirabel jest w ogrodzie. To świetna zabawa z moją ulubioną kapibarą. Teraz moja kolej. Popchnij mnie, proszę. Woohoo! Spójrz, motyl. Jest piękny. Nigdy wcześniej nie widziałam takiego. Zaczekaj, przyjrzę mu się bliżej. Mirabel zaczęła gonić motyla. Ale ukrył się w pięknych kwiatach. Nie bój się, po prostu chcę się zaprzyjaźnić. Wygląda na to, że się dogadują. Mirabel trochę dorosła. Cóż, ta fryzura nie jest dobra. Ta jest znacznie lepsza. Miała ładną fryzurę typu bob. Usuń starą farbę. Narysuj nowe brązowe oczy. Dodaj szminkę. Pokochasz swoją nową sukienkę. Magia stworzyła czerwone buty. Świetnie prezentują się na niej okulary ze złotą oprawką. Mirabel została nastolatką. Siedzi w domu i czyta książkę.
Hej!
Przyszłam cię zobaczyć. Pójdziemy na spacer? Dobrze. Przygotuj się. O, co mam ubrać? Czy jesteś gotowa na pokaz mody? <laughs> Oczywiście. Zajrzę tutaj. Jak ci się podoba ta sukienka? Nie, to nie to. Może ta jest lepsza? Ta jest zbyt wyszukana.
O, wiem! Moja ulubiona spódnica. Masz rację, jest piękna. Stylizacja jest gotowa. Chodźmy na spacer. Będziemy potrzebować podstawy wisiorka. Przymocuj wydrukowany element. Zegar robi tik-tak. Dodaj nogi i dzwonek z metalowych zakrętek do budzika. A, nie chcę wstawać. Jeszcze tylko 5 minut. Dzwonienie chwilowo ustało, ale potem zaczęło się od nowa. A, idziesz pod poduszkę. Ale nawet tam nie daję jej spać. Wystarczy, mam tego dość. Dosyć wstawania. Nie obudzisz mnie. Papa dzwoniący potworze. O, łóżeczko, znowu jesteśmy razem. Serio, nie zostawisz mnie w spokoju. Co się dzieje? Zmień plastikową butelkę w konewkę. Fioletowy papier piankowy zmienił się w podstawę szyjki. Dodaj uchwyt i udekoruj kwiatami. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Potrzebujemy tego patyczka. Usuń część. Przezroczysty plastik zmieni się w łopatę. Posyp ją brokatem. To świetne narzędzie dla młodego ogrodnika.
Hey!
Siostra Mirabel postanowiła hodować kwiaty za pomocą swoich magicznych mocy. Mój kwietnik będzie taki piękny. Trochę koncentracji i... O, to nie działa. Pojawiły się tylko 3 kwiaty. Nie smuć się. Jest inny sposób. Zaraz wrócę. Oto magiczna łopata i konewka. Użyj ich, na pewno pomogą. Dziewczyny zaczęły pracować. A oto rezultaty. Kwiaty pokryły cały kwietnik. Wykonałyśmy świetną robotę. Dzięki za pomoc, kochana. Ta muszla jest naprawdę piękna. Potrzebujemy jej perły. Zamocuj perłę. Jest litera M. Co to znaczy?
Hey!
Dlaczego tu jesteśmy, babciu? Twoim zadaniem jest dodanie jednego szczegółu do domu. Jakiego? Klamkę do drzwi. To magia. Wierzę w ciebie, kochanie. Mirabel przyjęła prezent i podeszła do drzwi. Jeden ruch i... Kwiaty rozkwitły na domu. Choć nie odkryła jeszcze swojej magicznej mocy, jej wyjątkowy dar zmienia życie jej rodziny na lepsze. Dom to dopiero początek. Wiedziałam, że dasz sobie radę.
Kawałek materiału zmienił się w top. To magia! Na szaliku pojawiły się motyle. Lata później. Mirabel poszła do lasu. Potrzebuję trochę jabłek. Widzę, że tutaj są czerwone. Ups, zamiast tego przypadkiem zebrała pomidory. Ten ptak to dobry znak. Dokąd się spieszysz? Poczekaj, tylko założę okulary. Widzę jabłko. Jest za wysoko, muszę się wspiąć. Nadal mam umiejętności. Ha. Czy chcesz iść ze mną, ptaszku? Usiądźmy nad rzeką, razem jest fajniej. O, jest zimny wieczór. Nagle nad głową Mirabel pojawiły się skrzydła. Motyle siedziały na jej sukience. Wow, teraz ma ciepły szal. Dziękuję, mali pomocnicy. Teraz ja i ptak będziemy się rozgrzewać i cieszyć ciszą i spokojem.